Podjąłem decyzję o przekazaniu 3,5 miliarda złotych. Rada Ministrów wyraża sprzeciw. My być może jesteśmy mniej sprawni w propagandzie. Witam bardzo serdecznie Państwa na kolejnym 49. posiedzeniu Rady Ministrów. Chciałbym, otwierając posiedzenie rządu, wykorzystać tę krótką obecność mediów na początku naszego spotkania, żeby poinformować o niektórych punktach naszego dzisiejszego porządku obrad, bo na informacje, które będą jakby konsekwencją naszych decyzji dzisiejszych, czekają liczne zainteresowane grupy obywateli. Przede wszystkim coś, co powinno przeciąć spekulacje, niepokoje, wielogodzinne dyskusje także w parlamencie w odniesieniu do tak zwanego porozumienia z tak zwaną grupą Mercosur, porozumienia handlowego Unii Europejskiej. Mówimy tutaj o wolnym handlu między Unią Europejską a państwami Ameryki Południowej. Mówiąc w pewnym uproszczeniu. Przyjmiemy dzisiaj na wniosek pana ministra Paszyka, ale rozmawiałem o tym z panem premierem Kosiniakiem-Kamyszem i ministrem Siekierskim wcześniej, ponieważ sprawa dotyczy nie tylko oczywiście, ale w dużej mierze polskich rolników. Więc taka była rekomendacja pana premiera, panów ministrów, abyśmy dzisiaj przyjęli uchwałę Rady Ministrów w sprawie naszego stanowiska. I punkt pierwszy mówi wszystko. Paragraf pierwszy tej uchwały. Rada Ministrów wyraża sprzeciw wobec dotychczasowych wyników negocjacji z Mercosur w obszarze rolnictwa, w szczególności wobec podwyższenia kontyngentów celnych na mięso drobiowe na ostatnim etapie wymiany ofert taryfowych. To jest język może fachowy i skomplikowany, ale w największym skrócie chodzi o polityczny komunikat. Polska nie zaakceptuje. I oczywiście nie jesteśmy sami. Wiele państw członkowskich ma podobną opinię. Nie zaakceptujemy w tym kształcie porozumienia z państwami Ameryki Południowej, czyli z grupą Mercosur, umowy o wolnym handlu. Też chcę Państwa poinformować, ponieważ to jest moja decyzja jako szefa rządu, ale chcę, żebyście Państwo o tym wiedzieli. To są decyzje o charakterze finansowym. One także powinny przynajmniej w jakiejś części rozwiać rozmaitego typu wątpliwości czy dezinformacje dotyczące przyszłości Projektu, który nazywał się CPK, mówimy o tym Centralnym Porcie Lotniczym i infrastrukturze, która ma temu przedsięwzięciu towarzyszyć. Podjąłem decyzję o przekazaniu 3,5 miliarda złotych. To są papiery skarbowe i te pieniądze dofinansują spółkę. Będzie to związane z pracami projektowymi dla terminala, dworca kolejowego i węzła przesiadkowego transportu publicznego, stref airside i landside oraz sieci przyłączy i prace przygotowawcze dla budowy portu lotniczego CPK. Mówię o tym, ponieważ ciągle jest bardzo dużo zamieszania w przestrzeni publicznej i to jest zamieszanie, które bardzo często wytwarzają ci, którzy dużo mówili o CPK, ale nic nie zrobili. I chciałbym to jeszcze raz podkreślić. My być może jesteśmy mniej sprawni w propagandzie tego projektu, natomiast ludzie odpowiedzialni za ten projekt podejmują po prostu pracę, a ja zapewniam tą decyzją kolejne finansowanie tego przedsięwzięcia. Także w kontekście CPK dzisiaj podejmiemy decyzję na wniosek ministra aktywów państwowych o przeniesieniu Polskiej Grupy Lotniczej, Grupy LOT, do Ministerstwa Infrastruktury. Ma to związek z potrzebą konsolidacji naszych działań i integracji działań związanych właśnie z tym wielkim, wielkim projektem infrastrukturalnym, bo on dotyczy kolei. Koleje były wcześniej przekazane do infrastruktury, ale także bezpośrednio w związku z projektem Wielkiego Portu Lotniczego także dotyczy Polskiej Grupy Lotniczej i LOT-u. Jestem przekonany, że to bardzo ułatwi pełną koordynację pracy, jeśli chodzi o ten projekt. Podjąłem też decyzję o przeznaczeniu też, tu jest mowa o obligacjach wartości 1,5 miliarda złotych na rzecz polskich uczelni wyższych. Te pieniądze oczywiście nie rozwiążą wszystkich problemów polskiej nauki i środowiska akademickiego, ale to jest na pewno bardzo poważne wsparcie. Chodzi też o inwestycje strategiczne, które umożliwią realizację badań naukowych, inwestycje prostudenckie, tak zwane inwestycje wyższej konieczności, to są projekty aparaturowe między innymi, czy modernizację budynków. Też nie ukrywam, że w porozumieniu z panem ministrem nauki i szkolnictwa wyższego Podjęliśmy decyzję, aby wyrównać chociaż trochę krzywdy i niesprawiedliwości, jakie spotkało środowisko akademickie, uniwersyteckie, naukowe za poprzedniej władzy. Ci, którzy byli traktowani w sposób bardzo niesprawiedliwy, mają w ten sposób szansę chociaż częściowo wyrównać straty i to złe traktowanie przez rządy naszych poprzedników. No i siłą rzeczy ci, którzy żyli jak w pączki w maśle w czasie rządów naszych poprzedników, mają dzisiaj mniej powodów do satysfakcji, do radości. To są te rzeczy, o których chciałem Państwu powiedzieć. Oczywiście porządek obrad jest szerszy, ale na te komunikaty z różnych powodów czekali nasi obywatele.